Yo, Siemson, z tej strony Czapaj i witam was po dosyć krótkiej lub długiej przerwie. No trudno powiedzieć, czy była krótka, czy długa, ale po przerwie po prostu i zgadujcie, w jakiej w kabinie jakiego pojazdu obecnie siedzę. No w sumie mogliście się zgadnąć, że w kabinie jakiegoś dziwoląga, czyli sześcioczłonowego etka, jak tutaj widać. No możecie policzyć tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mógłbym to w sumie ten, podkreślić ten. Gdy podniosę pantografy, to już widać, <clears throat> że coś tu się nie zgadza. Chyba w tym przypadku akurat pantografy nie zachciały się podnieść tym razem, ale inny, za innymi razami to działało. I dzisiaj chcę wam pokazać, jak modyki-, modyfikować liczbę członów w E Z-tach w maszynie. W sumie ten poradnik, ten odcinek poradnika będzie takim rozszerzeniem poprzedniego, ponieważ by zrozumieć, jak trzeba tu postępować, w sumie jednym z kroków, pie-, z pierwszych kroków będzie wejście na, wejście do folderów maszyny. No to ja bym wziął etka, jak tam miałem etka, to i już na etku to pokaz-, pokażę. Mamy. Kopiuję, kopiujemy i wklejamy tutaj. Kopiujemy folder z pojazdem. Ja bym to mógł nazwać jakoś, nie wiem, może znowu z końcówką A. No, żeby nie było czy coś. I tu jesteśmy w środku. Oraz jak wiecie, dla nas istotny jest plik textures kropka T X T. <clears throat> I tu mamy no te wszystkie pojazdy tu. Zróbmy tylko jednego etka. Ja bym tylko jednego tu zostawił, no bo nie ma potrzeby tam większej liczby tych etków ten robić. Załóżmy, że nasz edek będzie wyjątkowo krótki i zrezygnujemy z członu S B, czyli usuwamy ten wpis i mamy to zrobione. Tutaj trzeba wstawić liczbę trzy. Wtedy to będą wstawiały się jedynie trzy człony. Oraz chyba bym usunął jeszcze to.
R B R A, R B, S B, S A powinno być. I tutaj załóżmy, że załóżmy, że zrobimy tutaj A, tutaj damy wszędzie. To jest nazwa pojazdu. Nie? No, to jest nazwa. To jest plik mat. Ja wam to już tłumaczyłem w poprzednim odcinku. To wam tego tłumaczyć nie będę. Dobra, no w sumie nasz pojazd powinien być gotowy. To zapisujemy i uruchamiamy maszynę. Mam wersję jeden A i wstawiły się tylko trzy człony. Tak być powinno. <clears throat> No i zadziałało, jak widać. Mamy jednoczłonowego Edka. Albo i takiego kanciaka, kibelka kanciaka. Tak możemy powiedzieć, ale to tak tylko z jednym pantografem jest. Jak widać. A jakby wam brakowało, to teraz pokażę wam, jak ten, dodać człony. No to jesteśmy znowu w tym samym miejscu, gdzie byliśmy. I po prostu przerobimy naszego Edka, żeby miał pięć członów. Tutaj wpiszemy piątkę i załóżmy, że nasze człony S A, S B i S C. I oraz bym musiał tutaj to skopiować i to wkleić dwa razy. I załóżmy, że ten człon S C to będzie korzystał z modelu i tekstur członu S B, gdyż dwa inne pozostałe będą używały ten S A. Tutaj jest plik mat, jak wam już opowiadałem w poprzednim odcinku, to jest kabina. To jest nazwa. No, uważam, że nasz pięcioczłonowy edek jest już gotowy, więc zapisujemy to i wchodzimy w maszynę. I tutaj mamy naszego Edka. Ma pięć członów jak najbardziej. I wsiadamy do niego. Powinno wszystko zadziałać. Jak to dobrze zrobiłem, wszystko powinno działać. Też od razu sprawdzimy, czy tym czymś można jeździć. Ale normalnie się da. Przecież już nie jeden raz jeździłem takimi mutantami przez siebie stworzonymi. Chyba słychać nadsprężarkę.
No coś słychać, ja mam dosyć ściszony głośnik. Generalnie nie polecam, jeśli chodzi o długość pojazdu, to bym nie przesadzał z długością do góry, czyli żeby wydłużać to jeszcze bardziej. No bo raz próbowałem jeździć sześcioczłonowym tym etkiem, którego pokazywałem go już na początku odcinka. Przepuśćmy go normalnie. By udowodnić, że to coś umie jeździć. No i jeździ. I tak uważam, że możecie zrobić, zrobić z praktycznie każdym E Z-em w maszynie. Po prostu trzeba dobrze patrzeć, jaki człon używa jakiego pliku mat, żeby na przykład jakiś człon skrajny z kabiną nie był w środku zespołu czy coś. A ten odcinek, do którego częściowo ten poradnik się odnosi, to będzie, to będzie no, czy to w opisie, czy w karcie, po prostu będzie gdzieś tam się znajdował, byście mogli go łatwo znaleźć. Dzisiaj zapowiadam takie drobne, może nie daily, ale co drugi dzień będzie coś się pojawiało do Sylwestra. No, chcę wam coś dosyć, dosyć ważnego powiedzieć, co dotyczy tego kanału. Tak naprawdę być może już nigdy na tym kanale nie ujrzycie już żadnej animacji. I to dlatego, bo animacje mi już się znudziły. Już się ten wypaliłem, jeśli chodzi o animacje. Już nie mam ochoty ich robić. I oficjalnie chcę chyba już przestać robić animacje. I poza tym, po Sylwestrze to, to możecie przez, nie wiem, czy krótki, czy długi okres, a przez jakiś czas na pewno nie ujrzycie żadnych odcinków, ponieważ nie będę już miał światłowodu lub i nawet internetu w domu, lub będzie on trudno dostępny. Jeszcze chciałbym podziękować wam za dosyć dużą aktywność, jak na ten kanał pod poprzednim poradnikiem. Mnie to bardzo cieszy i mam nadzieję, że ten odcinek będzie również pomocny dla was. I już jutro będę szykował się za nagranie kolejnego odcinka, który wyjdzie pojutrze. Nie przedłużając, żegnam was i widzimy się za dwa dni. Papatki. Edek jedzie. Widzicie? <laughs> Umie jeździć.